Babciu, to ty?
Aha, zbierałam jabłka.
Napijemy się soku?
Oto nowy Tang jabłkowy. Cudowny smak soczystych jabłek.
O, napijemy się jeszcze?
Nowy jabłkowy Tang. Smak świeżych owoców.
Rewelacja. Nowy Nivea Sun Spray. Ciesz się słońcem.
Ile razy powtarzasz? Nie chodź w samych skarpetkach. Gdzie masz kapcie? Kochanie, proszę. Wyprać to już w 40 stopniach? Tak, teraz już mogę.
Nowe E-Ultra zawiera enzymy nowej generacji, które docierając do centrum plamy skutecznie usuwają ją już w 40 stopniach.
Z nowym E-Ultra teraz problem plam masz z głowy. A dzieci mogą szaleć do woli, nawet w białych skarpetkach.
Spróbuj nowe E-Ultra.
Rewelacja. Nowy Nivea Sun Spray. Ciesz się słońcem.
Samodzielność mojego dziecka to dla mnie powód do dumy, ale nie mogę sobie pozwolić na żadne ryzyko. Dlatego używam Domestosa. Tylko Domestos czyści najskuteczniej, usuwając brud i zabijając zarazki. Inne produkty zabijają same bakterie. Tylko Domestos oprócz bakterii zabija też niebezpieczne wirusy i grzyby. Używam go codziennie, aby moje dziecko było naprawdę bezpieczne.
Mamo, już!
Tylko Domestos zabija wszelkie bakterie, wirusy i grzyby.
Z moim narzeczonym byliśmy na ślubie naszej wspólnej koleżanki. Ja wtedy byłam przedstawiona wszystkim żonom. Ja miałam takie wrażenie, jakbym była po prostu bardziej zdenerwowana niż para młoda. Przede wszystkim słyszysz siebie w środku. Takie du, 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 du. I tak sobie idę i tak żebym się tego nie wywróciła, żebym się tego nie wywróciła. No i z DAF wszystko się udało.
Dezodorant DAF skutecznie chroni przez cały dzień, a 1/4 kremu pielęgnuje skórę.
Proszę, nasza Kasia jak rozkwitła.
Właściciel restauracji jest świadkiem okrutnego morderstwa. Tylko on pamięta twarz sprawcy. Jeśli zdecyduje się zeznawać, nieuchronnie grozi mu śmierć. Aidan Quinn i Brian Dennehy, zastraszony świadek i ambitny prokurator. Czy dojdzie do rozprawy sądowej? Świadek doskonały, 6 sierpnia o 21:00.
Hong Kong, hazard i mafia.
Szczęśliwy Smok to mój klub i moja reputacja. Hazard to tylko część interesu.
Kiedy inni zawodzą, do akcji wkracza Chuck Norris, weteran z Wietnamu i as wschodnich sztuk walki w jednej osobie. Teraz los kasyna jest w jego rękach. Mściciel z Hongkongu, 7 sierpnia o 20:30.
Wchodzę.
Witaj, Złotko. Słyszałem, że jesteś gliną.
Zabawne, to samo słyszałam o tobie.
Doskonała ochrona.
Torba.
Ciekawe klipsy.
Wygodny kształt.
Jeżeli ona jest w policji, to dlaczego ty się pocisz?
Co? Ja?
Doskonała ochrona i nowy kształt.
Znakomita komedia kryminalna uznana za jeden z najlepszych filmów Johna Woo. Historia trójki wychowanków sierocińca, którzy wyrastają na wyrafinowanych złodziei dzieł sztuki. Był sobie złodziej, czyli zabawne arkana złodziejskiego fachu. Zapraszamy dziś o 22:00. Gwiazda serialu Luz Maria Angie Cepeda w najnowszej współczesnej opowieści o miłości. Piękna dziewczyna znikąd i zabójczo przystojny dziennikarz. Szaleńcze uczucie pełne tajemnic. Już od 7 sierpnia w Polsacie Fiorella.
Tomasz Janusz Szydłowski.
Wyjdziesz za mnie?
Yes.
Tak.